Witam serdecznie, czas na drugi dzień turnieju szturmowego. Obrona na razie na A. To jest dla mnie wielkie zaskoczenie. Bardzo dawno nie miałem obrony na A, więc teraz nie pozostaje nic innego jak wygrać kolejne 5 walk, ale dzisiaj już nie sądzę, że było tak kolorowo. Ale zobaczmy, kogo tutaj mamy. Ok, jest Liksiu, która ścina manę, więc... I to jest w sumie najgroźniejsza karta. Chyba zrezygnuję z jednego kolena, a wezmę w to miejsce krzewo. Chociaż nie wiem, czy Franz mi jest potrzebny. Może zamiast Fransa w ten sposób może zagramy. Franz do końca chyba nie jest tu potrzebny. Ok. Idziemy sobie w ten diament. Chociaż diament na szturmach nie jest jakąś mega super opcją. Ale chcę po prostu wymusić tą Liksiu, póki mam krzewo. W tym momencie jestem w stanie wybić jedną stronę i się zastanawiam, czy bić w prawo, czy bić w lewo. Ile wy macie życia? 1800, a wy macie też 1800. 2000. Dobra, pójdę jednak w tą stronę. Jak widać zabrakło. I zaraz mogą się wyleczyć, więc spróbujemy ich zabić. Ok, nie pozwólmy się wyleczyć. Zużyjmy diament. Ale świetnie uderzyła. Dobra, zużyjmy znowu diament. Krzewo zmarła, ale swoje zadanie spełniła. Nie wiem, spróbuję wyciszyć Kelil. No i poszło, ale plansza była mega świetna. Ok, jest to Liksiu, która wycisza, ale też dezaktywuje, więc tak naprawdę może być problem. Może po pierwszym już uderzeniu prowokacji mi ściągnąć. I to jest naprawdę mocny def. No ale spróbujmy. Wiecie co, jest tak mocny ten def, że ja spróbuję tutaj na 3 koleny pójść. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, poszukajmy czerwonych. No ale już widzę, że będzie duży problem.
Ok, nie dezaktywowała. Ja muszę szukać dalej czerwonych. Nie chcą przychodzić tak, jak ja bym to chciał. Wiadomo, mam te od samego początku jedno złożenie, ale co mi daje jedno złożenie? Nic. Także taktyka na trzy koleny się nie sprawdzi. Ok, no są koleny naładowane. Teraz tak. Trzeba im zapewnić jakieś przetrwanie. Niestety tego przetrwania już za bardzo nie mam. Krzewo nie żyje. Jedna tura. Jedna tura. Kurczę, no boję się, że jak zrobię ten ruch tutaj, to pójdzie combo w Liksiu i mnie znowu wyciszy. A moja jedyna szansa na wygranie to jest zabicie Liksiu w tej turze. Więc pójdę w ten sposób. Aha, jestem oślepiony. Pudło poszło. No i nic. Taktyka na trzy koleny nie sprawdziła się. Ale dzięki temu mam znowu trochę słabszego przeciwnika. I możemy sobie zagrać. Oj, niepotrzebnie wziąłem tej krzewo niedźwiedzicy. Czemu niepotrzebnie? Po pierwsze, Melendor odwołuje. Po drugie, mają tylko dwie karty bijące. Gdybym dostał taką planszę, jak teraz dostałem w poprzedniej rundzie, to nie byłoby o czym mówić. Byłaby wygrana. Tutaj plansza samograja, tak naprawdę nic nie musiałem robić, samo się wszystko wygrało. Wojownicy się nie odradzają, to już w ogóle jest najlepsze, co może być.
No okej, jeden się wojownik odrodził. Więc jeszcze to potrwa, aczkolwiek wiadomo, nie jestem w stanie tego przegrać. Never Ending Story. Kuryk. To chyba będzie Polak w ogóle. Nie. Okej, tutaj krzewo się może przydać, więc zostawiam. I znowu plansza z tych, które same wygrywają. Tylko jak to zrobić? No chyba trzeba iść po ten diament na początek. I tak naprawdę nie chciałbym go spalać, ale chyba będę musiał. Już wpierw ich wyciszę. I będę chciał wyciszyć w sumie chyba tutaj, bo nie chcę być oślepiony. No i tak naprawdę krzewo mi się już tutaj nie przyda za bardzo, bo Czachow tylko może mi troszkę obniżyć atak i to na tyle z problemów. Ok. Już jest po kłopocie. Czy to było już 5 ataków? Nie. Nie wiem czemu. Gdzie się teraz pokazuje, ile zostało nam ataków? Czemu są energia najazdów zamiast energia tutaj turniejowa? Aha, tutaj się dopiero pokazuje, jak się wejdzie. 1 na 5. Ponownie taki dev, że mogę iść śmiało z krzewo na start. Bardzo duże combo. To mi się akurat podoba, jeśli mam prowokację startową. I muszę iść oczywiście po wyciszenie. Nie mogę wyciszyć lewej strony, bo tam są kreskówki. Tylko teraz tak, on co robi? On odwołuje chyba. A wzmocnienia wrogów, czyli śmiało mogę tu zagrać.
I powiem wam tak, odpalę na aferę ten diament z tego względu, że i tak mam prowokację i dwie karty są wyciszone, więc to jest najlepsze, co mogłem zrobić. I w tym momencie już jest wygrana. Ja raczej nie wyciszę tych kreskówek, ale zawsze mogę spróbować. Nie muszę na razie krzewu używać z tego względu, że nie ma zagrożenia użycia speca od Kaedmona. No i muszę się wyleczyć, bardzo mocno biją. Póki jest Kiril wyciszony, to powinienem go w jakiś sposób zabić. Ok, już się odciszył. Ale uda się go w tym momencie zabić. I wygrywam z Maxilem. Znaczy jeszcze nie wygrałem, ale myślę, że to jest już kwestia chwili. Aczkolwiek to jest klasa druida i on te, no właśnie, te roślinki może tutaj sobie cały czas robić. Ale myślę, że to jest kwestia chwili. Ok. 4 plansze dopisały, jedna nie. Nie ma co tutaj się nawet wkurzać, bo po drugim dniu 9 wygranych to myślę, że to jest całkiem dobry wynik, ale nie jest wystarczająco dobry, żeby się załapać na top 100. Piraci z Karaibów. Trzymam kciuki za ten sojusz, żeby się rozwijał. Ok, zerknijmy, jak tam idzie lepszym ode mnie. Martin raz, 2, 3 lub 123. Polskie miśki. Gratulacje. No, nawet nie wiedziałem, że Kaszrek już ma swoją kreskówkę. Kto tam dalej? Kto jest dalej z naszego kraju? Może ktoś, kto mnie ogląda. Na razie nikogo nie widzę. Albo jestem ślepy. Patrzę po nikach, patrzę po przypinkach, patrzę po nazwach sojuszu. Wiadomo, że nie każdy Polak gra w polskich sojuszach. O, jest Furious. Nasz jakby najnowszy nabytek, że tak powiem.
I jest Jogiciel z galopujących ślimaków, bardzo szybkie ślimaki. Jest Diego z Odrodzeni Ewolucja. Bardzo mi się podoba nazwa tego sojuszu. Także chyba czterech tylko Polaków na chwilę obecną. Tylko tak jak mówię, to jest początek dnia. Wiadomo, że jeszcze jedni nie grali, inni będą dopiero grać wieczorem i tak dalej, i tak dalej. To się jeszcze mocno przetasuje. Najważniejsze jest tak naprawdę, jak będzie wyglądała tabela w sobotę. Dzięki za uwagę, trzymajcie się do następnego.